Siemanko wszystkim, z tej strony NEXI, właśnie wracam po przerwie, ponieważ no co ci powiem, no mam plan, a dzisiejszy plan jest taki, że porównamy sobie komputer za 1500 zł z OLX-a do komputera za 1500 zł z Allegro. Tylko no, nie mam funduszy, żeby kupić dwa komputery, dlatego zrobimy takie, no, mniej oficjalne porównanie, ponieważ do tego użyję kalkulatora klatek na sekundę oraz zwykłych porównań na Technical City, czyli na stronie, na której no, łatwo jest porównać podzespoły, który jest mocniejszy, który słabszy. No i przypominam, to wszystko w temacie 1500 zł, więc zobaczymy, co się bardziej opłaca. Ja od razu już wiem, co się opłaca, ale wam po prostu pokażę, żebyście też wiedzieli. No i co? Jeśli się zachęciłem, to zapraszam do oglądania. Okej, mamy komputer za 1500 zł z OLX-a. Co w nim mamy? Mamy w nim Ryzen 5 5600G, czyli procesor, który sam miałem w komputerze przez dłuższy czas. No, ci co oglądali poprzednie odcinki, to wiedzą, że się chwaliłem, że o, to nie taki słaby procesor. Nie najgorszy, ale na obecne czasy też już nie jest wcale taki mocny. Szczególnie jak ma tylko 16 MB pamięci cache, więc to jest no mało, no potrafi nie wystarczać to w grach, tak. Karta graficzna to jest RX 6600 XT. Do czego porównać tą kartę? Szczerze nie za bardzo wam powiem, ponieważ no tutaj akurat oblatany w tym temacie RX-a, tego RX-a nie jestem, ale myślę, że gdzieś tak 20, 60, 70 max, nie? Coś takiego. No tam może jakaś 30. 32 GB pamięci RAM, DDR4. Obstawiam, że taktowanie 3200 albo 3600 to są takie dwa no, najlepsze taktowania jakby pod no, najbardziej stabilne taktowania, pomimo tego, że procesory AMD potrzebują nieco więcej megaherców, więc no ale to już nieważne. Tutaj mamy płytę główną od Asus Prime B550, czyli taka średnia półka, jeżeli chodzi o tę główną pod AM4. Mamy dwa dyski. Mamy dysk 1 TB NVMe, czyli no, dysk M2 od Samsunga chyba, więc jeżeli to jest od Samsunga, no to szacun, naprawdę bardzo drogie dyski. I 1 TB prawdopodobnie jakiś HDD, ale możliwe, że też M2. Obudowa Krux Waco, no tania obudowa, ale ładna, także bez znaczenia. Tutaj mamy oczywiście obrazek, komputer trochę zakurzony, ale to nieważne, mój też jest zakurzony i to nawet nie trochę. No i dobra, tak to wygląda na OLX-ie. Jak widzicie, całkiem spoko opcja. Naprawdę całkiem spoko opcja pod komputer. No ale teraz zobaczmy wspaniały komputer od Allegro. Przypominam, komputer gamingowy. Dobra. Do gier i siódemka. No spoko, spoko. Pewnie jakaś niższa generacja, ale chuj tam. 16 GB powinno wystarczyć. Jakby jak ja już widzę tą kartę i tą i siódemkę, to już wiem, że nawet nie będzie za bardzo ta 16 wykorzystywana, ponieważ no, będzie trzeba grać na średnich ustawieniach albo na niskich. Dysk 512 GB SSD, no spoko, plus 1 TB, prawdopodobnie HDD, GT 1030. Do gier, no nie wiem, ale dobra, zobaczmy parametry. I siódemka 2600, no jakby ja mam praktyki i W laptopie na praktykach też jest taka i7. Daje sobie radę ta i7, ale na Minecrafcie. No ogólnie można taką właśnie i7 sobie kupić, ale to wiecie. Socket 1155, coś tam chyba można lekko podrasować. Punch Cache 8 MB, w taty procesorze jest 16, więc mamy dwa razy więcej. Liczba rdzeni procesora 4, liczba wątków 8, tam też gdzieś tak mniej więcej podobnie jest. Pamięć RAM DDR3, no jakby widać, że stare. Wielkość pamięci 16 GB, no mówię, i tak tu więcej raczej nie wyciągniemy. Typ dysku twardego HDD plus SSD. Stara płyta główna, także no się wcale nie dziwię. Łącznie 1500 GB. SATA trójka, tak, SATA trójka. Tutaj mamy kartę graficzną dedykowaną od Nvidia, no wiadomo, GT 30, potężna wręcz karta, kurwa, no przysięgam. No i ogólnie, no 1448, no to prawie 1500. Jakby ten komputer jest od razu skreślony, ale ja wam pokażę. Mamy tutaj kalkulator klatek na sekundę. Tutaj muszę zmienić, tutaj i7 2600, dobra. Tutaj GT 1030, elegancko. No raczej w Full HD, chociaż może w opisie ktoś tu dał w jakiej tej, o dobra, mamy jeszcze opis. Niezawodność. Każdy egzemplarz w ramach procesu produkcji przechodzi rygorystyczny test jakości, mając na celu zapewnienie stabilnej i bezawaryjnej rozgrywki. Jasne. Karta graficzna Nvidia GT 1030 zapewnia wysokie osiągi i pozwala cieszyć się takimi kultowymi tytułami jakby chociaż Counter-Strike, Fortnite, GTA 5, League of Legends, o! Tu się zgodzę, do tego na pewno będzie. Skyrim, no nie wiem, powinno też działać Skyrim, także no, o, i tutaj mamy tak, przekonaj się sam, co potrafią nasze komputery. Patrz to, Counter-Strike, Full HD, na poziomie 120 FPS-ów, czaisz, chłopie? Normalnie komputer za 1500 i 120 FPS-ów w Counter-Strike'u na Full HD i ja pierdolę. No, taka by była moja reakcja jakieś 6 lat temu, ponieważ wtedy jeszcze faktycznie te komputery za 1500 na 120 FPS-ów było to całkiem, całkiem sporo, ale teraz no umówmy się, co to jest 120 FPS-ów w Counter-Strike'u. Jakby no to nic tak naprawdę. Fortnite Full HD średnie w poziomie 60 klatek na sekundę. GTA 74 klatki, League of Legends 128 klatek, Skyrim 80 klatek. Ciekawy jestem, Diago ma to 80 klatek, skoro Skyrim ma zablokowane na 60 klatkach. Oczywiście podejrzewam, żeby się dało raczej to odblokować, ale mi się jakoś nie chciało tego odblokowywać, także ja grałem na 60 klatkach w Skyrim. No dobra, także Full HD, bo producent sam się uparł, że Full HD będzie działać. I co? Fortnite. Wchodzimy do obliczeń. No, I tutaj mamy Full HD z klatkami na sekundę w zakresie od 70 do 150. Na ultra ustawieniach, coś mi się nie chce wierzyć, to czyli od razu można powiedzieć, że tak naprawdę kalkulator tych FPS-ów chyba właśnie z kalkulatora FPS-ów chłop brał te osiągi, ponieważ nawet to było testowane, ta i7 oraz GT 1030, no i nie wyciąga tyle FPS-ów, no jakby jest to trochę oskamowane, moim zdaniem, ale no żebyście mieli jakikolwiek zakres, to wam po prostu pokażę, także no. Ale nie kierujcie się tym, ponieważ już wiem, że to jest oszustwo pod względem właśnie tych klatek na sekundę i no w tym przypadku nie za bardzo tak ma być, no bo niby na ultra konfiguracji można osiągnąć od 70 do 90 klatek. Jakoś nie chce mi się w to wierzyć, patrząc, że to jest GT 1030. No ale no wiadomo, ja się nie znam, tak? Dobra, tutaj mamy drugi procesor, tu jest Ryzen 5 5600G, tutaj cyk, RX 6600 XT, proszę bardzo, Full HD, Fortnite, przechodzimy do obliczeń. No i tutaj widać, że tutaj mamy od 150 do prawie 300 FPS-ów. No wątpię, że akurat na ultra ustawieniach da się takie wyciągnąć, ale no to trzeba na takie z przymrużeniem oka na to patrzeć wszystko, że tak powiem. No ale to żebyście tak mieli pokrótce, mamy tutaj na ultra od 150 do 180, tutaj mamy od 70 do 90, na wysokich mamy 180, 223, tutaj mamy 190, 100, znaczy 90 i 111. Tutaj mamy 210 do 250, tutaj mamy 105 do 128, tutaj mamy 240 do prawie 300, a tutaj mamy 120 do prawie 150. Tak to wygląda na Fortnite, przetestujemy sobie jeszcze Counter Strike'a, także czekajcie, aż tutaj zejdzie i tutaj mamy grę wideo, albo zamiast ligi w sumie damy Valoranta. Tutaj pyk, chodzimy dalej. W Valorancie na tej konfiguracji mamy od 90, od prawie 100 do 150. Tutaj mamy od 180 do 340. No ogólnie wyniki są, no można powiedzieć, że nawet dwa razy mniejsze. Przypominam, nadal to jest 1500 zł i wyniki są, no po prostu, no sami widzicie, no dwa razy mniejsze. Oczywiście bierzcie to z przymrużeniem oka, ponieważ kalkulator klatek też nie jest do końca dokładny i tak naprawdę największy test i największy pogląd by był, gdybyśmy mieli te dwa komputery obok siebie i po prostu w taki sposób porównywali, ale nie mam takich funduszy, może kiedyś zobaczymy. Czyli tutaj jest przewaga, no nawet i chyba więcej niż dwa razy większa, no więcej niż dwa razy. Przejdźmy jeszcze w takim razie do Counter Strike'a, jak to wygląda. Tutaj jest Counter Strike 2, elegancko. O proszę. No i w to mogę uwierzyć, od 17 do 30 FPS-ów. Tutaj mamy od 30 do 40. To jest tak bardzo zepsuty ten kalkulator, albo naprawdę nie wiem jak to nawet określić. No przecież gdzie? To nie ma opcji, że to takie FPS-y by były, no chyba że nie wiem, na sucho by robić, wiecie, bez żadnych tych DLSS-ów, bez niczego i tak dalej, bez Frame Generation, bez VSR-a, bez Frame Generation AMD.
Nawet nie wiem, czy CS obsługuje w opcji związanego z AMD pod tym względem, ale no od 30 do 40 to jest nieprawda, widzowie, jakby ten kalkulator i tak kłamie, i tak kłamie, ale w taki sposób wam mogę pokazać, że no jednak jest różnica pod względem tego wszystkiego. Zrobiłem wam jeszcze szybkie porównanie tutaj kart graficznych oraz procesorów, czyli GT 1030, pyk, tutaj RX 6600 XT. No, nasz RX wspaniały jest aż o 572% lepszy od tej karty. Przypominam, cena taka sama praktycznie. Tutaj jeszcze zazwyczaj lubią, o, tutaj mamy, no i tutaj mamy też pokazane klatki na sekundę, które już są bardziej realne niż ten kalkulator klatek. No jak widzicie, Full HD, tutaj mamy 24 klatki, tutaj mamy 134 klatki. Zresztą sami widzicie, tak to wygląda pod względem kart graficznych. Na przykład tutaj Counter-Strike, no widać, że tam ten kalkulator troszkę się jebnął, bo tutaj mamy od 14 do 16 klatek, a tutaj mamy 120. W banku 15, tutaj mamy 80. To cud, że w ogóle Cyberpunk by został jak tu odpalony. No. Tutaj jeszcze pokrótce jest szybszy w Full HD o 450%, w 1440p 200% oraz w 4K prawie, prawie 390%. No jakby widać pogrom pod względem kart. Jeszcze szybkie porównanie procesorów. Daję, no mówię, muszę w taki sposób, ponieważ w inny sposób nie mam za bardzo jak, ale może kiedyś się uda kupić dwa komputery i coś z tym zrobić, porównać cokolwiek. Dobra. Tutaj porównanie procesorów. Procesor mamy aż 270% lepszy od tej i7. Także no widać jednak pogrom widać. No tutaj jest 6 rdzeni, 12 wątków. Przepraszam, pomyliłem się. Watów to nawet i7 więcej bierze, co jest <laughs> no jakoś niezaskakujące, jakby stary procesor. Też mamy układy graficzne. Szczerze wam powiem, że nawet jak miałem tego Ryzena 5 5600, to nigdy nie korzystałem z układu graficznego. Jestem w stanie wam powiedzieć, czy dał radę ten układ graficzny z tym, ale no podejrzewam, że na pewno raczej by dał radę. No i to w sumie tutaj tyle z tych porównań. No jak widzicie, nasze kochane Allegro jak zwykle skamuje, ponieważ oglądałem filmik u typka, co właśnie kupił taki komputer i sobie się porównywał dokładnie ten sam, to akurat przypadek, że taki wybrałem, że tak powiem, ale jak już taki wybrałem, to wam powiem, bo ja mu się chciał to obliczać. Ogólnie komputer warty ten jest około 7 stówek, no do 9, a tutaj chłopak chce dał 1500, także nie polecam kupować gotowców na Allegro. Jak już mam polecać kupować gotowce, to na OLX-ie, ponieważ tutaj faktycznie ten komputer jest warty swojej ceny. Mam wrażenie, że chyba nad lekko jest cena poniżej faktycznej wartości komputera, także jeżeli byście mieli kupować 4 gotowce, no to polecam kupować na OLX-ie.
Allegro lepiej mieć szerokim łukiem. Wiadomo, są też komputery na przykład taki, co może i by się przydało, co może by wyglądało to w miarę dobrze. Ciekawa jest to obudowa w ogóle. Jeszcze na szybko tak zobaczymy. No tutaj też mam tego samego Ryzena, co tam. Do karty graficznej, tutaj jest chyba tylko Integra. To, no to i tak się nie opłaca kupować tych komputerów na Allegro, skoro no, mamy Apollo Rzeszów i no, jest ten komputer za 1600 wystawiany z zintegrowanym układem graficznym. Co prawda ten układ graficzny wcale nie jest zły, ponieważ Ryzen 5 5600G ma całkiem w porządku ten układ, da rady funkcjonować na nim, ale no jak już mówiłem, jak macie kupować jakiekolwiek gotowce, to najlepiej kupować na OLX-ie, tam najbardziej się to wszystko opłaca, faktycznie tam nie skamują, jak sami widzicie. Jest tutaj komputer w takiej samej cenie, tam lekko 60 zł chyba różnicy. Lekka różnica, a mamy wydajność prawie 500 razy lepszą niż tamten komputer, co złotych taniej. Także wniosek z tego jest taki, nie opłaca się kupować na Allegro gotowców, ponieważ się zetkniecie po prostu na takie gówno, które wam będzie podpisany komputer gamingowy. No i zwykły szarawy Polak, rodak, nawet i nie Polak, myśli, że o, jak jest gamingowe napisane, to znaczy, że jest gamingowe, a jedyne co ma to z gamingiem wspólnego tak naprawdę to tylko to, że ma światełka w obudowie. Także przestrzegajcie się, uważajcie na właśnie na tak zwane oszustwa na gotowce z Allegro, ponieważ są też gotowce, które mają sens, które faktycznie no tam przepłacicie, no może z dwie stówki, no ale wiadomo, roboczo godziny, ale macie. A jak macie już kupować gotowca, to najlepiej na OLX-ie, no jak widzicie, 1500, komputer całkiem w porządku, da rady grać, dalibyście radę sobie wszystko pograć, bo RX ten też jest mocny, procesor też daje radę i co? No, do zobaczenia w następnych odcinkach. Jak będą, to będą, no ciężko mi powiedzieć, kiedy jakiś powstanie. Jeżeli będziecie chcieli drugą część porównania komputerów, na przykład, nie wiem, za 5000 między Allegro a OLX, to możecie zostawić lajka. Możecie też napisać jakiś komentarz, jeżeli chcecie, mi coś podsumować, jakiś dać, w sensie jakiś pomysł dać. I co? Miłego dnia, miłego wieczoru i do zobaczenia w następnych odcinkach. Na razie.